Bramę robicie?
No, no. Dobra, wyjeżdżamy!
Pan, mam się presko spieszy. Mam się presko spieszy, weź to odwieź na...
Nie ma takiego opcji.
Nie, to nie da rady.
Światowy środek dorabiania.
Ale...
Nie da rady.
Możemy się dogadać.
Możemy się dogadać.
Targujemy się pod czym? Yy.
Dwie flachy na głowę inaczej nie przepuszczamy. Dwie flachy na głowę i nie targujemy.
Ty, stary, my, my, my tyle nie mamy.
Jak nie?
Nie przepuścimy.
Trzeba.
Ej, kurwa, panowie.
No, mało nas jest.
Ja wam, ja wam mogę, ja wam mogę cztery, ma, cztery magdy dać, bo kurwa...
Ile?
Panie, co to cztery na tylu chłopa?
Bez dwóch na głowę nie wychodzi.
To nie da rady.
Ilu was jest?
E, no tam z pięciu jest, no. <laughs>
Pięć, pięć osób.
Nie da rady.
Chociaż na głowę po dwie. Nie ma innej opcji.
No.
Ale nie, ale nie masz tego.
Słucham?
Tam gadasz.
No nawet nie masz tego.
To trzeba jechać do sklepu.
Nie da rady.
Nie wiem, cukierków mogę wam dać.
Nie ma.
Panie, my cukierki to wiesz, to swoją drogą. My to flacha.
Zaraz, zaraz tego, za, zaraz ja zapytam pana młodego, bo to tak kurwa...
Twarde negocjacje będą.
Nie, bo ja sobie nawet ja nie robię.
No.
Twarde negocjacje będą, nie damy puścić.
Panie flasz, ty, da, dasz ci kwiatka?
Co?
Teraz kwiatka?
No nie wiem właśnie. A to dla kogo tego kwiatka mam zanieść?
Co?
Dla kogo mam tego kwiatka zanieść?
Powiedz, że dla pana młodego i
A to się nie idzie tam do samochodu.
Ej, no to daj, no to ja to zaniosę do samochodu i tyle.
To idź, Marek.
A co mam mu powiedzieć?
No wszystkiego najlepszego na nowy rok wymyślą.
No, to chodź.
To na końcu chyba.
A to teraz już?
Czekaj.
No, jak dadzą, to tak.
A, no, no to dobra.
Nie, paliwo ci się chyba leje.
Tak ma być. Kranik zakręcony.
O, wychodzą.
Czekaj, ja sobie tę rękawiczkę rzucę. Cześć.
Dorosłych od razu idą, cześć.
Nie puszczamy dwie na łeb i tyle.
No ja.
Nie, nie ma innej opcji.
No kurde.
Nie ma innej.
Panowie, sprawa jest taka.
Jaka?
Ile was jest?
No z pięciu nas jest, lepiej.
Ile jest pełnoletnich?
Ale to wszyscy!
Wszyscy. Tak?
No.
Mareczek pełnoletni?
A jak?
Pokaż prawo jazdy. <laughs> No wiem, ty tam cicho. Że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Proponuję cztery, bo więcej kurwa nie mam.
Nie da rady, to
Jak nie?
Nie,
nie da rady.
A, a tam jeszcze druga brama jest.
co mówicie, proszę, wasza propozycja, propozycja, propozycja.
No po dwie na głowę.
Po dwie na głowę.
Nie mamy tyle.
Nie ma, nie ma czego.
O, to fizycznie tyle nie mamy.
Hm.
Jak nie?
To co
Fizycznie tyle nie mamy.
To jak to można jechać bez wódki?
chłopaki robimy? No właśnie.
No bo już na pierwszej bramie kurwa zajebali, nam jeszcze trzy bramy po drodze były jeszcze tu trzy kurwa.
A,
To ciężki temat.
Nie puść!
nie ma.
Nie puścimy.
Idę po flaszce na głowę.
Hmm.
Mało, siedź w dal.
Mało stoim dalej, targujemy się dalej, to nie ma innej opcji.
Przynajmniej jeszcze cztery muszę.
No, no, przynajmniej jeszcze cztery. Ty, ale dogawajcie do końca, żeby po dwie.
Tak. No to chuj, trzeba szesnaście.
Nie ma innej opcji.
Nie ma.
O nie.
Targujemy.
Baloniki kurna poprzywieszane, no to...
Moje co gumy nie paliłeś?
Ty, ja tyle gumy zjarałem.
Przypaliłeś coś?
Dobra, opona nie będę palił, patrzę już.
Tego, patrz na oponę moją.
A, no, no, no.
Każdy się legitymuje dowodem, żeby miał pewność.
Nie, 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 nie.
No, damy radę.
Dowodu to my nie zabieramy.
Dzięki.
Dzięki. Dziękuję bardzo.
Tu się Maciu dowiedziałem, że wódkę daje, to bym nie urwał, a ja dla Marka mam cukierki. Trzymaj Marek cukierki.
Gdzie? Ja mam flaszkę. Ej, ej.
<laughs> Daj tam koledze.
A to nie za mało?
No coś właśnie jakoś małowato.
Nie ma już czego.
A tam pierdzielisz durnoty.
Kurwa, bo jak bram nastawiali jeszcze.
No dobra, to, to oni będą się martwić, <laughs> a nie my.
Dobra. Dobra, panowie. Czas goni.
No, nam się nie śpieszy.
Jest.
Fizycznie więcej kurwa nie mam.
Podziękował.
Jak to?
No nie mam fizycznie więcej.
No ale to tak... Po jednej to my dopiero się
Fizycznie.
O,
No.
rozkręcamy.
no i tak czy siak, wszystkiego najlepszego.
Dzięki Marek, kurwa.
Na nowej drodze życia.
Piona. Nie rozjeb się na tym motorze, kurwa. Wy też się nie rozpierdolcie. Trzymajcie, chłopy.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego.
Na razie, panowie.
Cześć.
Piotr, guma!
No nie wiem.
Co, pod plombandy odprowadzamy? Ej, a co, dawaj, dajem na koło?
No.
Ta?
Ja opony nie mam z tyłu.
Ale ci się bryny wylało. Kurwa! Ej, dawajcie tędy!